A więc przemyślałam sobie wszystko i zostaję absolutnie traktorzystką. Włodek mówi, chcesz pracować, idź do biura. Biuro dobre dla kociaków. Z biurem bzdura. Ja bym mogła literatką być na przykład. Albo nurkiem. Taka jestem już niezwykła. Lecz obecnie mam już całkiem jasne zdanie. Tylko traktor. Oto moje powołanie. Nic dziś dla mnie nie ma w sobie tej wymowy, co te tłoki. I ten, jakże, wał korbowy. Te tam dźwignie, różne śrubki i hamulec. Jak się wczuć, to wprost nie może się nie ulec. Warczy motor z siłą równą 200 koniom, a ja nic. A ja go wiodę pewną dłonią. A to będzie i na czasie. I jak pięknie. A kupściowa jak zobaczy, zaraz pęknie. No cóż, trudno. Nie tak wiele kobiet, które do tych rzeczy mają rozum <laughs> i figurę. Przy jej biodrach <laughs> jasna rzecz, że już pół kursu każdy traktor by się rozpadł. Nawet Ursus. Hej, pod borem, pod zielonym szumi zboże, a ja orze i nawożę na traktorze. A na miedzy kędy grusze wre od pracy i zwijają się kułacy, parobczacy. Włodek wściekł się. Przez godzinę mi tłumaczył, że kułacy to dziś trzon wyzyskiwaczy. Że się walczy, póki tacy jeszcze są tu, że przez wieś dziś biegnie druga linia frontu. <laughs> Nie wykluczam. Kiedyś dawniej może biegła. Jak ostatnio byłam na wsi, nie spostrzegłam. Oni w ogóle to z tą wsią to mają chysia. Jakby dawniej wsi nie było, tylko dzisiaj. A już mama ze swą mamą, a mą babką mieszkiwała na prawdziwej wsi, pod Rabką. Warto w prasie, by napisać o tym wszystkim. Tytuł dam ze złotych myśli traktorzystki.
Włodek wyniósł się dziś z rana. Na pogrzebacz był nadziany list. Nie mogę dłużej, przebacz. Ale to mnie nie załamie. Nie ma mowy. Grunt, że ma się ten kręgosłup. Ideowy.